Żyjemy w świecie, który nieustannie mówi nam, żeby pracować jeszcze ciężej, szybciej, mocniej. Świat, który przekonuje nas, że musimy walczyć o wszystko, czego pragniemy. Że sukces należy wyłącznie do tych, którzy wypalają się w pogoni za swoimi marzeniami. Społeczeństwo krzyczy, że jeśli nie jesteś zmęczony, zestresowany i na granicy wyczerpania, to znaczy, że nie robisz wystarczająco dużo. Ale co, jeśli to nieprawda? Co, jeśli starożytni stoicy odkryli coś zupełnie innego? Co, jeśli sekret urzeczywistniania tego, czego pragniesz, nie znajduje się w gorączkowym działaniu, lecz w głębokim spokoju płynącym z umiejętności odpuszczania? Marek Aureliusz, najpotężniejszy człowiek w całym Cesarstwie Rzymskim, zapisał w swoim osobistym dzienniku: ogranicz się do chwili obecnej. Rozumiał coś, czego wielu z nas wciąż się uczy. Kiedy przestajemy walczyć z nurtem życia i zaczynamy z nim płynąć, rzeczy zaczynają się układać. Cuda nie pojawiają się wtedy, gdy wszystko kontrolujemy. Cuda pojawiają się wtedy, gdy przestajemy stawiać opór. Stoicy nie byli biernymi marzycielami. Nie byli ludźmi, którzy tylko siedzieli i czekali, aż coś się wydarzy. Byli wojownikami, ale ich siłą nie była agresja. Ich siłą była mądrość. Pomyśl przez chwilę o wodzie. Woda nie walczy z kamieniami, które stają jej na drodze. Nie próbuje ich rozbić siłą. Nie zatrzymuje się w miejscu. Zamiast tego opływa je. Przepływa nad nimi, przez nie. I z czasem kształtuje cały krajobraz. To właśnie jest prawdziwa siła. Nie napięcie, nie walka, elastyczność, spokój, wytrwałość. To jest moc zrelaksowanej intencji. Zdolność do posiadania pragnień bez przywiązywania się do nich tak mocno, że zaczynają nami rządzić. Kiedy jesteś nieustannie zestresowany swoimi celami, kiedy obsesyjnie myślisz o rezultatach, kiedy trzymasz się ich tak kurczowo, że aż bieleją ci knykcie, w rzeczywistości odpychasz to, czego najbardziej chcesz. Lęk tworzy opór. Opór blokuje przepływ obfitości w twoim życiu. Stoicy rozumieli, że desperacja bardzo często staje się największą przeszkodą między nami a naszymi marzeniami. Ale tutaj zaczyna się coś naprawdę pięknego.
Kiedy naprawdę się rozluźniasz wobec swoich pragnień, kiedy dostrajasz się do naturalnego rytmu istnienia, zaczynasz przyciągać możliwości. Zauważasz drzwi, które zawsze były otwarte, ale wcześniej były niewidoczne dla twojego zestresowanego umysłu. Zaczynasz przyciągać właściwych ludzi, właściwe okoliczności, właściwe zasoby. Nie przez siłę, nie przez presję, przez spokojną pewność siebie, która mówi światu: jestem gotów przyjąć to, co do mnie przychodzi. To nie jest wezwanie do lenistwa. To nie jest rezygnacja z marzeń. To jest odkrycie różnicy między działaniem bez wysiłku a wyczerpującą walką. Między sadzeniem ziaren z intencją a nerwowym wykopywaniem ich co chwilę, żeby sprawdzić, czy już rosną. Stoicy wiedzieli, że twoim zadaniem jest zasadzić ziarno, a nie kontrolować słońce, deszcz i glebę. Nazywali to amor fati, miłością do losu, głęboką akceptacją tego, że wszystko rozwija się dokładnie tak, jak powinno. Dziś poznasz dziesięć głębokich stoickich zasad, które mogą całkowicie zmienić sposób, w jaki podchodzisz do życia i do urzeczywistniania swoich celów. To nie są teorie, to nie są modne hasła. To mądrość sprawdzona przez tysiące lat ludzkiego doświadczenia. Każda z tych zasad pokaże ci, jak uwolnić napięcie, które blokuje to, co dobre, i wejść w stan przepływu, w którym to, co niezwykłe, staje się naturalne. Zasada pierwsza. Sztuka zdystansowanego pragnienia. Oto paradoks, który doprowadza wielu ludzi do frustracji. Im bardziej czegoś chcesz, tym bardziej wydaje się to oddalać. Stoicy odkryli coś przełomowego na temat ludzkich pragnień, co współczesna psychologia dopiero zaczyna rozumieć. Epiktet, który przeszedł drogę od niewolnika do jednego z największych filozofów w historii, uczył: bogactwo polega nie na tym, że posiadasz wiele, lecz na tym, że niewiele potrzebujesz. To nie jest wezwanie do porzucenia marzeń. To jest zrozumienie różnicy między pragnieniem a uzależnieniem. Kiedy czegoś potrzebujesz, tworzysz desperację. Kiedy czegoś pragniesz, ale potrafisz być spokojny również bez tego, tworzysz magnetyzm.
Pomyśl o ludziach, którzy wydają się bez wysiłku przyciągać to, czego chcą. To nie są osoby, które nieustannie mówią o tym, czego im brakuje. To nie są osoby, które desperacko próbują coś udowodnić światu. To ludzie, którzy trzymają swoje pragnienia lekko, jak motyla spoczywającego na dłoni. Chcą dobrych rzeczy, ale nie uzależniają swojej wartości od tego, czy te rzeczy pojawią się dokładnie wtedy, kiedy oni tego oczekują. Stoicy nazywali to preferowaną obojętnością. Tak, wolisz sukces, tak, wolisz miłość, tak, wolisz obfitość, ale twój wewnętrzny spokój nie zależy od żadnej z tych rzeczy. I właśnie to tworzy potężną energię. Ludzie i samo życie są przyciągani do tych, którzy nie są zdesperowani. Kiedy praktykujesz zdystansowane pragnienie, przestajesz wysyłać sygnał braku. Zaczynasz działać z miejsca obfitości, jeszcze zanim zobaczysz jej fizyczne efekty. Podejmujesz decyzje z pewności, a nie ze strachu. A decyzje podejmowane z pewności niemal zawsze prowadzą do lepszych rezultatów. Prawdziwa magia zaczyna się wtedy, gdy potrafisz powiedzieć: chciałbym, żeby to się wydarzyło. Podejmuję działania, ale jestem naprawdę w porządku, również wtedy, jeśli wydarzy się to inaczej, niż sobie wyobrażam. To nie jest poddanie się, to jest dojrzałość. To zrozumienie, że życie często ma dla ciebie coś lepszego niż to, co potrafisz zobaczyć ze swojej ograniczonej perspektywy. Zasada druga. Magnetyzm chwili obecnej. Twój umysł prawdopodobnie żyje wszędzie, tylko nie tam, gdzie znajduje się twoja prawdziwa moc. Nie tu, nie teraz. Większość ludzi spędza swoje dni mentalnie, żyjąc w przyszłości, która jeszcze się nie wydarzyła, albo w przeszłości, której nie da się już zmienić. Stoicy rozumieli jednak coś bardzo głębokiego. Wszystko, co się urzeczywistnia, dzieje się w chwili obecnej. Jeśli nie macie tu i teraz, omija cię cała magia. Seneka napisał: prawdziwe szczęście polega na cieszeniu się teraźniejszością, bez lękliwego uzależnienia od przyszłości. To nie jest tylko piękna filozofia, to praktyczna mądrość. Kiedy twoja świadomość jest w pełni obecna, zaczynasz zauważać możliwości, których rozproszony umysł nigdy by nie dostrzegł. Słyszysz przypadkową uwagę, która prowadzi do kolejnego przełomu.
Czujesz intuicyjny impuls, by wybrać inną drogę i spotykasz dokładnie tę osobę, która miała pojawić się w twoim życiu. Ale obecność to nie tylko uważność, to także energia. Gdy jesteś naprawdę obecny, działasz na najwyższym możliwym poziomie energii. Nie niesiesz ze sobą ciężaru żalu za przeszłość. Nie niesiesz lęku o przyszłość. Jesteś czystym potencjałem. A ta energia jest niezwykle przyciągająca. Zarówno dla ludzi, jak i dla okoliczności. Pomyśl o najbardziej magnetycznych osobach, jakie znasz. To nie są ludzie, którzy nieustannie sprawdzają telefon. To nie są ludzie, którzy mówią tylko o tym, co zrobią kiedyś. To ludzie, którzy patrzą ci w oczy, kiedy do nich mówisz. Ludzie, którzy sprawiają wrażenie, jakby mieli cały czas świata. Ludzie, którzy sprawiają, że czujesz się jedyną osobą w pomieszczeniu. To jest obecność. I to jest magnetyzm. Ironia polega na tym, że gdy przestajesz żyć dla przyszłości, tworzysz lepszą przyszłość. Gdy przestajesz uciekać od tej chwili, ta chwila staje się punktem startowym dla wszystkiego, o czym marzysz. Okazje nie istnieją jutro. Istnieją w uważności, którą przynosisz do dnia dzisiejszego. Twój oddech jest kotwicą teraźniejszości. Za każdym razem, gdy twój umysł odpływa w co jeśli albo gdybym tylko, wróć do oddechu. Poczuj stopy na ziemi. Zauważ trzy rzeczy, które widzisz, słyszysz albo czujesz. To nie jest medytacja. To jest praktyka urzeczywistniania. Chwila obecna to nie tylko miejsce, w którym istniejesz. To miejsce, w którym tworzysz. Zasada trzecia. Mądrość akceptowanego oporu. Życie przyniesie ci przeszkody. To nie jest możliwość, to jest pewnik. Różnica między ludźmi, którzy realizują swoje cele, a tymi, którzy pozostają w miejscu, leży w jednym pytaniu. Jak reagujesz na opór? Marek Aureliusz doświadczał plag, wojen i zdrad, a mimo to napisał: przeszkoda w działaniu posuwa działanie naprzód. To, co stoi na drodze, staje się drogą. To nie jest poetycka metafora, to jest praktyczna strategia życia. Większość ludzi, gdy napotyka przeszkodę, automatycznie zakłada, że życie działa przeciwko nim. Biorą to do siebie, zniechęcają się. Często całkowicie się poddają.
Ale co, jeśli każda przeszkoda jest sposobem życia na przygotowanie cię do czegoś większego? Pomyśl o ostrydze i perle. Ziarenko piasku nie niszczy ostrygi. Tworzy coś cennego. Twoje trudności nie są karą. Są zaproszeniem do stania się osobą, która jest w stanie unieść to, o co prosisz. Gdy akceptujesz opór, zamiast go nienawidzić, dzieje się coś niezwykłego. Przestajesz marnować energię na walkę z rzeczywistością. Zaczynasz wykorzystywać tę energię do poruszania się w jej obrębie. Znów stajesz się jak woda, elastyczny, wytrwały, nie do zatrzymania. To nie oznacza bierności. To oznacza mądre działanie. Nie reagujesz impulsywnie. Odpowiadasz świadomie. W każdej trudności szukasz lekcji. W każdej przeszkodzie możliwości. Następnym razem, gdy coś nie pójdzie zgodnie z planem, zatrzymaj się i zapytaj, jak to mi służy, czego mam się nauczyć, jak mnie to wzmacnia. Czasem opóźnienie jest ochroną. Czasem objazd prowadzi do lepszego miejsca. Czasem nie robi miejsce dla znacznie większego tak. Zasada czwarta. Moc wewnętrznego autorytetu. Oto prawda, która może cię uwolnić. Oddałeś swoją moc ludziom i okolicznościom. I właśnie dlatego wiele rzeczy wydaje się poza twoim zasięgiem. Stoicy odkryli, że prawdziwa siła zaczyna się wtedy, gdy przestajesz pozwalać światu zewnętrznemu rządzić twoim wnętrzem. Epiktet nauczał: nikt nie może cię skrzywdzić bez twojej zgody. Za każdym razem, gdy mówisz będę szczęśliwy, kiedy, albo poczuję się spełniony, gdy, oddajesz klucze do swojego życia czemuś poza sobą. To wyczerpujący sposób istnienia. Twoje samopoczucie zależy od opinii innych. Twoja pewność siebie od liczb. Twoja wartość od zewnętrznego potwierdzenia. Ale gdy odzyskujesz wewnętrzny autorytet, wszystko się zmienia. Rozumiesz, że spokój, radość i poczucie obfitości są decyzjami wewnętrznymi, a nie nagrodami z zewnątrz. To nie oznacza obojętności wobec rezultatów. To oznacza, że przestajesz czynić je odpowiedzialnymi za swoje samopoczucie.
I właśnie wtedy zaczynasz działać z miejsca siły, a nie braku. Gdy wiesz, że twoja wartość nie zależy od wyniku, podejmujesz odważniejsze decyzje. Gdy wiesz, że bezpieczeństwo pochodzi z wnętrza, ryzykujesz mądrzej. Ludzie to czują. Okazje to czują. To dlatego rzeczy zaczynają się układać. Zasada piąta. Sztuka strategicznego niedziałania. To może brzmieć paradoksalnie, ale czasem najpotężniejszą rzeczą, jaką możesz zrobić, jest nie robić nic. Stoicy rozumieli coś, o czym zapomniała kultura ciągłego działania. Jest różnica między byciem zajętym a byciem skutecznym. Między ruchem a postępem. Często to, co nazywamy działaniem, jest po prostu lękiem w przebraniu. Jesteśmy zajęci, bo cisza nas niepokoi. Pchamy sprawy, bo boimy się, że jeśli się zatrzymamy, wszystko się rozpadnie. Ale ta nerwowa energia często odpycha to, co próbujemy przyciągnąć. Strategiczne niedziałanie nie jest lenistwem, to zaufanie. To wiedza, kiedy zrobić krok w tył i pozwolić procesowi się rozwinąć. Jak mistrz szachowy, który nie rusza figurą tylko po to, by coś się działo. Czeka, obserwuje i uderza w odpowiednim momencie. Gdy opanujesz tę sztukę, przestajesz się wyczerpywać. Zaczynasz ufać intuicji. Zaczynasz rozróżniać moment działania od momentu czekania. Czasem życie potrzebuje przestrzeni, by zrobić swoje. A twoim zadaniem jest po prostu zejść mu z drogi. Zasada szósta. Wdzięczność jako siła urzeczywistniania. Większość ludzi myśli, że wdzięczność to tylko uprzejmość albo pozytywne myślenie. Stoicy wiedzieli jednak coś znacznie głębszego. Wdzięczność jest jedną z najpotężniejszych sił, jakie istnieją. Gdy naprawdę doceniasz to, co już masz, tworzysz pole przyciągania dla większej obfitości. Marek Aureliusz pisał: kiedy rano wstajesz, przypomnij sobie, że spotkasz ludzi wścibskich, niewdzięcznych, aroganckich, nieuczciwych i zazdrosnych. Są tacy, ponieważ nie potrafią odróżnić dobra od zła. A mimo to potrafił odnajdywać wdzięczność nawet w obliczu ludzkich wad.
Kiedy praktykujesz prawdziwą wdzięczność, coś się w tobie zmienia. Przestajesz działać z poczucia braku. Zaczynasz działać z poczucia pełni. Zamiast skupiać się na tym, czego nie masz, zaczynasz zauważać to, co już jest obecne. To nie jest fałszywy optymizm. To jest świadomy wybór perspektywy. Stoicka wdzięczność nie zaprzecza rzeczywistości. Ona ją uznaje i wybiera to, co wzmacnia. Możesz być wdzięczny za wyzwania, bo czynią cię silniejszym. Za trudności, bo uczą cię mądrości. Za porażki, bo często przekierowują cię ku czemuś lepszemu. Gdy zaczynasz dzień z wdzięcznością, ustawiasz swój umysł na dostrzeganie dobra. Gdy kończysz dzień z wdzięcznością, twój umysł podświadomy zaczyna szukać kolejnych powodów do doceniania. Wdzięczność zamienia to, co masz, w wystarczająco. A wystarczająco zawsze jest fundamentem więcej. Zasada siódma. Siła suwerenności emocjonalnej. Twoje emocje nie przydarzają się tobie. Są tworzone przez ciebie. To jedno zrozumienie ma moc zmienić całe twoje życie. Większość ludzi oddaje swoje emocje okolicznościom, innym ludziom, losowym wydarzeniom. Seneka pisał, że każdy nowy bodziec ekscytuje umysł, ale umysł poszukujący prawdy zwraca się ku temu, co trwałe. Twoje reakcje emocjonalne nie są nieuniknione, są wyborami. Pomyśl o dwóch osobach doświadczających tej samej porażki. Jedna załamuje się na miesiące, druga odczuwa ból, uczy się i wykorzystuje to doświadczenie jako paliwo do wzrostu. Różnica nie leży w wydarzeniu. Leży w suwerenności emocjonalnej. Suwerenność emocjonalna nie oznacza tłumienia uczuć. Oznacza, że czujesz emocje w pełni, ale nie pozwalasz im prowadzić twojego życia. Możesz odczuwać gniew bez niszczenia. Możesz odczuwać smutek bez tonięcia w nim. Możesz czuć strach bez paraliżu. Twoje emocje są energią twórczą. Gdy panujesz nad nimi, panujesz nad tym, co tworzysz. Zasada ósma. Filozofia wystarczy. Świat nieustannie mówi ci, że potrzebujesz więcej, więcej pieniędzy, więcej uznania, więcej potwierdzenia. Stoicy odkryli sekret. Poczucie wystarczy nie zależy od ilości, zależy od relacji. Seneka, jeden z najbogatszych ludzi w Rzymie, napisał: Nie ten jest biedny, kto ma mało, lecz ten, kto pragnie więcej.
Filozofia wystarczy nie oznacza rezygnacji z rozwoju. Oznacza, że nie uzależniasz swojego szczęścia od kolejnego celu. Paradoks polega na tym, że gdy naprawdę czujesz, że już masz wystarczająco, przestajesz działać z desperacji, a obfitość przyciąga obfitość. Najbardziej magnetyczni ludzie nie są głodni uznania, są spokojni i otwarci na wzrost. To nie jest stagnacja, to jest pewność. Zasada dziewiąta. Odwaga autentyczności. Jedną z największych blokad jest życie nie swoim życiem. Gdy nieustannie próbujesz spełniać oczekiwania innych, gdy ukrywasz prawdziwe myśli, gdy nosisz maski, tworzysz opór wewnętrzny. Marek Aureliusz przypominał sobie, ile problemów unika ten, kto nie zajmuje się tym, co mówią i robią inni. Autentyczność to nie brak kultury, to odwaga mówienia prawdy z życzliwością. Gdy jesteś autentyczny, przestajesz wysyłać sprzeczne sygnały. To, co nie jest dla ciebie, odchodzi. To, co twoje, zaczyna cię odnajdywać. Nie każdy cię zrozumie, nie każda droga będzie dla ciebie i to jest w porządku. To nie strata, to wolność. Zasada dziesiąta. Zaufanie czasowi. Ostatnia, najgłębsza zasada stoicka to zaufanie czasowi, niebierne czekanie, świadoma wiara w porządek rzeczy. Marek Aureliusz pisał: przyjmuj to, z czym łączy cię los, i kochaj ludzi, których los stawia na twojej drodze. Twoja niecierpliwość często jest największym wrogiem. Gdy próbujesz wymusić czas, tworzysz opór. Tymczasem opóźnienia często są ochroną. Czasem musisz dorosnąć do tego, o co prosisz. Czasem świat musi się ułożyć. Najlepsze rzeczy w twoim życiu prawdopodobnie nie wydarzyły się wtedy, kiedy je zaplanowałeś. Przyszły niespodziewanie, inną drogą. Zaufanie czasowi nie oznacza braku działania. Oznacza robienie swojej części i odpuszczenie reszty. Zakończenie. Starożytni stoicy nie mieli tablic wizji ani dzienników manifestacji, ale rozumieli coś, co często dziś umyka. Prawdziwe urzeczywistnianie nie polega na zdobywaniu. Polega na stawaniu się. Gdy stosujesz te dziesięć zasad, przestajesz walczyć z życiem i zaczynasz z nim płynąć. Nie obniżasz standardów, podnosisz świadomość, a na tym poziomie to, czego potrzebujesz, zaczyna cię odnajdywać. Twoim zadaniem jest spokój, zaufanie, gotowość.
Życie już jest w drodze do ciebie.